Siemano, tu Szakal z tej strony. Witam Cię na moim kanale, witam Cię w serii Marzenie Każdego Gracza i teraz się zajmiemy marzeniem każdego gracza drugą częścią, można powiedzieć, bo pierwsza była biała, teraz będzie czarna. Czarna będzie droższa. Jest to zestaw, który dostałem zapytanie już z sugestiami pewnymi dotyczącymi komponentów. <coughs> Sorry, niewiele mogłem tutaj poszaleć z projektowaniem, ale myślę, że praca została wykonana i możecie z tego skorzystać. Także procek to jest, komponenty niektóre będą podobne, więc przelecimy powiedzmy szybciej. Procek to i5-6600K, oczywiście takiego używam, jeśli chodzi o maszynę do gier. Jeśli chcesz maszynkę do pracy, to po prostu podmienimy albo i7, albo wymienimy platformę na X99 i wrzucimy jakiegoś Xtreme'a albo Xeona, albo coś. No dobra, procek mamy. Chłodzenie będzie podobne jak tam, czyli Corsair Extreme Cooler H115i 280 mm. Do tego weźmiemy, już wcześniej nie powiedziałem po kolei, ale mi umknęło. Corsair SP140, oczywiście dwie sztuki, chyba Red LED z tego co pamiętam. Płyta główna to oczywiście Asus SABERTOOTH Z170 Mark 1, czyli wersja czarna tej płyty. Tak. Pamięci te same, czyli Corsair Dominator Platinum DDR4, oczywiście 2x8 GB, 3000 MHz CL15. Dysk też ten sam, czyli Samsung M2 256 GB, ale nie Pro, tylko ta tańsza wersja, niewiele wolniejsza. No trochę wolniejsza jest, ale i sporo tańsza. O, tak, mamy pamięci, mamy dysk. Dysk twardy to będzie tak jak poprzednio Hitachi Travelstar 7K1000, czyli 1 terabajtowy 2,5 calowy dysk na SATA 3 z 7200 obrotów. Do tego mamy, dalej idąc można powiedzieć, tak? Mamy kartę graficzną taką samą jak tam, czyli Zotac GeForce GTX 980 w wersji referencyjnej. Klient chce mieć świecące logo i referent mu się bardzo, bardzo podoba, więc takiego wybraliśmy, a ma jeszcze plusa, bo 5 lat gwarancji. Dobra. Zasilacz to Corsair RM650i. Ta wersja wznowiona z płaskimi kablami. Spokojnie da sobie radę. Obudowa to Corsair Carbide 400C. Czarna z oknem, MIDI towerek. I do tej obudowy dobieramy, widzę, że dobieramy jedną czy dwie, po jednym.
Corsair AF120 Red LED i AF140 Red LED. Ale zastanawiam się, czy po jednym? Chyba po jednym, tak jest zapisane, więc może tak ma być, nie pamiętam. W razie czego dobierzemy więcej. I to by było chyba na tyle. To są ceny samych gratów. Nie podaję, tak jak w poprzednim zestawie, nie podaję też ceny Windowsa, bo tu klient powiedział, że już ma Windowsa, więc nie potrzebuje. Ale ty oczywiście jak chcesz Windowsa, to sobie dorzucisz. 400, około 450 zł dziesiątka kosztuje. Oczywiście, jeśli byś chciał dziesiątkę. I to chyba wszystkie komponenty, o których powiedziałem. Także cena za te komponenty wychodzi trochę więcej niż w poprzednim, bo dobraliśmy kilka innych komponentów. I tutaj jest około 7600. Oczywiście, tak jak mówię, cena jest na dany dzień podana. Jeśli będziesz chciał taki zestaw, to i tak cenę zaktualizujemy, więc nie sugeruj się za bardzo. Jeśli sam kupujesz graty, to 300 za moją robociznę. Jeśli chcesz, żebyśmy my to wszystko zrobili, dostaniesz fakturkę i tak dalej, to 300 plus VAT oczywiście jest za moją robociznę. No i co? To by było na tyle, myślę, w tym zestawie. Jeśli będziesz miał jakieś pytania, daj znać w komentarzu dotyczące oczywiście tego zestawu. Jeśli masz pytania do mnie, proszę pisać na maila podanego na górze, w nagłówku, w grafice albo w opisie kanału masz maila, albo pisz do mnie na Facebooku lub na grupie, jeśli tam jesteś. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, McSzakal out.